Ja dzisiaj mam 45 lat, mam tu uderzenia gorąca i to jest mój problem, a nie to, że na przykład moja mama, która jak ja byłam pięciolatką, to na przykład nie przytulała mnie. No wiecie, można naprawdę wiele wyciągnąć takich wniosków. No ale dobrze, wejdźmy wreszcie w tą menopauzę, bo tak jak powiedziałam, to jest okres co najmniej kilkunastu lat. Jedne mogą przechodzić to szybciej, inne mogą przechodzić to wolniej, inne bardziej drastycznie, jedne bardziej drastyczne, jedne mniej. Powiem Wam, że ja sama też miałam uderzenia gorąca, na które najczęściej kobiety się skarżą na uderzenia gorąca i zlewne poty. I nie wiem, czy to już opowiadałam o tym, ale jak ja, no mnie już przeszły i przykro mi jest nawet z tego powodu, bo ja po prostu właśnie wykorzystałam moją psychikę do wytłumaczenia sobie uderzeń gorąca, tym, że to jest wytwór mojej własnej energii. Żeby taki wytworzyć gorąc, jakim prezentowałam, którym naprawdę miałam wrażenie, że z dłoni to mogę rzucać kulami ognia, to naprawdę przy takiej możliwości wytworzenia takiego ciepła, takiego poczucia gorąca, zdajecie sobie sprawę, nieraz mówiłam o mitochondriach, ile te mitochondria muszą mieć możliwości produkowania ciepła, to jest niebywałe. Ja jak pomyślałam o tym, wow, to ja mam taką moc, zobaczcie, w bajkach nieraz wiedźmy rzucały piorunami <laughs> i rzucały kulami ognia, no więc ja też tak potrafię, tak? No ponieważ mi się skończyły i już nie mam tak specjalnie, no może tam lekki jakiś coś przeleci, to wyobraźcie sobie, że ja zaczęłam brać niacynę 500 po to, żeby poczuć to. I niacynę tą, która daje efekt flash. To <laughs> mój małżonek tak wchodzi, mówi, to taka czerwona jesteś, a ja po prostu wow, jest mi super, bo wraca z powrotem to uderzenie gorąca, które szczerze mówiąc po prostu pokochałam. Oczywiście to jest zaburzenie i powiem Wam zaraz, z czego ono wynika, ale wszystkie objawy, o których mówię, które nie są zagrożeniem życia, to tak naprawdę powinnyście pokochać. To wystarczy sobie zacząć tłumaczyć troszeczkę w inny sposób. Jak ja tylko tak właśnie zaczęłam do swoich uderzeń gorąca, których miałam no, kilka w ciągu dnia, kilka w ciągu nocy, to jak tylko sobie to tak wytłumaczyłam, to uwaga, no dosłownie z dnia na dzień mi przeszło. <laughs> Ja mówię, więc nie wiem, czy to dobrze. Dobrze, ale z czym to się wiąże? To jest taka, akurat od tego uderzenia gorąca, od tego zaczęłam, ponieważ to są, tak jak przychodzicie do mnie, to jest najczęstszy problem, najbardziej Wam dokuczający. Dlaczego mówię, żeby się z nim poukładać? Bo przez to, że skupiamy uwagę właśnie na czymś takim jak uderzenia gorąca, to nie skupiamy uwagi na czymś, co jest rzeczywiście poważne.
Ale muszę do tego dojść troszeczkę powoli. Może powiedzmy sobie, z czego wynika tak fizjologicznie to, że w ogóle mamy te objawy. No to jest spadek hormonów, tak? Hormony seksualne, przede wszystkim mówimy tu o estrogenach i stąd są te właśnie wszystkie hasła dotyczące potem hormonalnej terapii zastępczej, żeby wspierać, żeby pomagać i rzeczywiście czasami może to pomóc, aczkolwiek tutaj trzeba być bardzo uważnym. Mam nadzieję, że zdołam o tym powiedzieć. Ale wiecie, hormony seksualne, o których mówimy, czyli estrogeny, progesterony, testosteron, bo kobiety też mają testosteron, tylko no w znacznie mniejszej ilości niż u mężczyzn. Hormony zostały nazwane seksualnymi dopiero całkiem niedawno i to po prostu przez przypadek, w momencie, kiedy zaczęto odkrywać ich wpływ na funkcje rozrodcze i funkcje seksualne, dlatego nadano im hasło hormony seksualne. Ale kochani, no estrogeny to są hormony kobiece, testosteron to jest hormon męski i nie jest to kwestia seksualności. Seksualność jest jak gdyby obocznym elementem dotyczącym hormonów nazwanych seksualne. Tak naprawdę my mamy na przykład odbiór na receptory na estrogen absolutnie wszędzie. I to, co ma duże znaczenie w aspekcie tym, o którym powiedziałam, uderzeń gorąca, to jest to, że my mamy bardzo potężny odbiór w podwzgórzu w naszej głowie. Podwzgórze to jest niesamowicie istotny element mózgu, który dysponuje nam bardzo wieloma funkcjami w naszym organizmie, neurologicznymi i hormonalnymi. I teraz zajmuje się również poprzez funkcje neurologiczne, nasze podwzgórze zajmuje się również regulowaniem temperatury. Można by było powiedzieć, że takie podwzgórze to jest taki termostat, tak? W momencie, kiedy mamy cały czas regularny wpływ estrogenów, to ten termostat działa nam elegancko, mamy pewien zakres temperaturowy i niewiele rzeczy może wpłynąć na to, żeby ten termostat nam pracował prawidłowo. Natomiast w momencie, kiedy główny jak gdyby hormon mówiący do podwzgórza, czyli do tego termostatu o prawidłowej pracy, zaczyna nam drastycznie spadać, a jest to naprawdę duży, duży, drastyczny spadek, no to termostat przestaje funkcjonować tak jak trzeba. Więc uderzenia gorąca są wynikiem po pierwsze braku regulacji przez odpowiedni poziom estrogenów, ale po drugie tym, że wszystkie inne aspekty mają w tym momencie negatywny wpływ na ten termostat, tak? Czyli właśnie problemy z cukrem, problemy z cholesterolem. Zaraz Wam powiem, żeby nie było, że macie nie jeść cholesterolu, bo to nieporozumienie, tylko problemy z nieprawidłową gospodarką cholesterolu, może w ten sposób. Problemy nerwowe, tak, czyli całe depresyjne i problemy z nadnerczami, czyli hormonów stresu jak kortyzol. To wszystko będzie bombardowało nam jakby pobudliwość tego termostatu, że on szybciej będzie powodował, że się włącza nagrzewanie, natomiast estrogen, który miał to pilnować i kontrolować, w tym momencie nam spadł, czyli wszystko inne będzie dużo bardziej wpływało, będziemy dużo bardziej wrażliwe na wyrzucanie tego ciepła, ponieważ termostat chce nadgonić, termostat wrzuca włączenie temperatury, tak? Więc popatrzcie, jeżeli wiem, że troszeczkę namąciłam, tak, bo bardzo trudno mi jest to wszystko wyjaśnić, <laughs> dlatego że to nie jest zero-jedynkowe, to nie pracuje tak właśnie jak komputer czy kamera, z którą ja dzisiaj sobie nie mogłam poradzić, a wystarczyło po prostu otworzyć, <laughs> ją włączyć, ale to nie jest tak w naszym organizmie, jest zupełnie, zupełnie inaczej. Na wszystkie systemy są systemy zapasowe, regulacyjne i mówię to w liczbie mnogiej, bo to nie jest tylko jedna rzecz, tylko zawsze jest to dużo różnych powiązanych rzeczy. Wybiegnę nawet na chwilę i powiem Wam, do jakiego stopnia. Na te estrogeny, które tak drastycznie spadają, mamy rozwiązanie i wiemy, w jaki sposób możemy sobie to złagodzić przez uwrażliwienie tych estrogenów. I wiecie, co na to działa? Witamina D. I witamina D jest też tym elementem, który jeśli się złożą te dwie rzeczy, że spada nam estrogen i mamy niedobory witaminy D3 i mamy nerwową pracę w biurze księgowa, czyli mało jesteśmy na zewnątrz i mamy w domu nerwówkę, bo ciągle coś musimy nadgonić i rachunki zapłacić i tak dalej. Zobaczcie, ile elementów przeciwko nam się składa, ale lekarz nam powie, no przechodzi pani menopauzę, z tego tytułu najlepiej, żeby pani wzięła hormonalne te tabletki, to pani pomoże. Naprawdę? Zobaczcie, wiele rzeczy nam wmawiają, że rozwiązanie jest w medycynie. Od razu zaznaczam, są sytuacje, że trzeba, ale to są tak rzadkie sytuacje, że naprawdę nawet nie poświęcimy na to jednego programu, bo to nie miałoby naprawdę żadnego znaczenia. Większość, 99% sytuacji, w jakich się znajduje kobieta nieprzyjemnych związanych z okresem menopauzy, jest do uregulowania przez tylko zmianę stylu życia, przez zmianę tego, co się w naszym życiu dzieje i to, jak my na to życie reagujemy.